Dzień dobry wszystkim, witajcie w nowym vlogu. Wróciliśmy parę dni temu z Węgier. Jest aktualnie niedziela, bardzo słoneczna. Z Węgier mieliśmy trochę stresujący powrót, ponieważ przestały nam działać wycieraczki, więc szukaliśmy takiego okna pogodowego, żeby bezpiecznie dojechać do Polski. I tak spotkaliśmy parę deszczy po drodze, ale w końcu się udało. Nasz Ducato jest już w naprawie i na kompleksowym przeglądzie. I teraz możemy się zająć trochę takimi domowymi sprawami. Jako że jest piękny dzień, myślę, że wyciągnę Michała może nad jakąś wodę i później chciałabym bardzo skoczyć na gruzińskie jedzonko, bo w sumie dużo ostatnio myślę o Gruzji, tęsknimy za Gruzją i za rok chcemy jechać na Batumi Raptor Count, więc w sumie już tak <laughs> mentalnie trochę się szykuję, jakie tam będą ptaki. Michał właśnie nagrywa dronowanko. No i zapraszam do takiego znowu tutaj wrocławskiego vloga, pełnia lata, trzeba się cieszyć. Maniek bardzo nie lubi dronowania, więc odeszliśmy trochę od Michała. Jak już widzicie, ogon na dół i ucieczka. Ale nie wiem dlaczego, czy nie lubi tego dźwięku. Maniuś bardzo dzielnie zniósł też podróż do domu i teraz sobie odpoczywał parę dni, ale już jest gotowy na nowe przygody. W niedzielę na budowie jest spokój i teren przejmują gąsiorki. Właśnie przed wami siedzi pan gąsiorek na szczycie piasku. Gąsiorki dochowały się potomstwa i teraz sobie razem rodzinnie latają po tym terenie. Vamos a la playa, oh, oh. Jedziemy na Błękitną Lagunę we Wrocławiu. W Wielkopolsce, skąd pochodzę, jesteśmy rozpieszczeni ilością jezior i zawsze sobie po prostu z rodzicami, jak byłam mała, wyskakiwaliśmy na szybką kąpiel, czy to do Kuźnicy, czy do Bożkowa. Nigdy się nie płaciło za wejście na plażę, rzadko wtedy jeszcze nawet za parkingi się płaciło, a tutaj we Wrocławiu niestety jest bardzo sporo ludzi wszędzie dookoła i dlatego jedziemy o 9:30 rano i mam nadzieję, że się wciśniemy na parking, bo kiedyś próbowaliśmy w południe i już po prostu nie szło nawet zaparkować. A Błękitna Laguna jest super, bo można tam iść z pieskiem, chociaż akurat dzisiaj Maniek został w domu, sobie odpoczywa. Jak widzicie, cały parking dla nas. Michał dostał informację na wjeździe, żeby nie wyłamywać szlabanu, więc nie wyłamał go, tylko pobrał bilet.
I lecimy. Już pierwsze pieski idą na plażę. O, nawet jest nakaz pieska.
Nowe budki się pojawiły, nie?
Mamy budki, ale jeszcze budki zamknięte, od 10 godziny otwarta. Czyli mamy kawę i lody, burgery, placki ziemniaczane, dalej dwie góralskie chaty, boisko do siatkówki. O, i tutaj dalej też są kolejne budki. Wcześniej tutaj było miejsce dla plażowiczów, w sumie trochę zajęli tymi budkami miejsce, nie? I jest fajnie, bo są toalety. XXI wiek, ale miłe zaskoczenie. I tutaj małe jeziorko.
Tutaj zimą morsują, nie?
No, też chciałam kiedyś dołączyć do klubu Morsa, ale później stwierdziłam, że... Nie, Michał stwierdził, że mogę tego nie przeżyć.
A to piesek pływa.
Michał twierdzi, że woda jest bardzo zimna, generalnie po 2 minutach uciekł z wody, teraz jeszcze sobie brodzi. Rzeczywiście mogłaby być cieplejsza, ale ten sezon w tym roku kąpielowy jest jakiś taki przez te deszcze i zimniejsze temperatury. Woda nie miała kiedy się ocieplić, ale i tak fajnie się tak zmoczyć. Teraz trochę chillowania na słoneczku. Poplażowane, nadal mamy piękny dzień, trochę chmurek na niebie, ale słoneczko przygrzewa. Także jeżeli chcecie tutaj rano przyjechać, to bardzo polecamy. Z czasem coraz więcej ludzi się pojawia. Bardzo fajnie było obserwować pieski, które się tutaj bawią <laughs> piłkami i w ogóle wskakują do wody. Także fajne miejsce dla piesków. Tutaj budki już się otworzyły, ale my idziemy zaraz do Gruzina, więc je omijamy. W tle budynek Politechniki, chyba przechodzi jakiś remont. Miałam tam zajęcia na 5. roku. Idziemy teraz do pana Gruzina. Pomyliło mi się, gdzie on jest, bo to jest dla mnie nowe miejsce i stanęliśmy kilometr od tego miejsca, ale stwierdziliśmy już, że podejdziemy, żeby nie parkować. No i wyobraźcie sobie, że Maniemu <laughs> coś po raz trzeci weszło w stopę albo coś go ugryzło, nie wiemy co. Więc mieliśmy opóźnienie, bo chcieliśmy zostać godzinę, żeby zobaczyć, czy będzie go ta stopa bolała, czy nie. Ale wyglądał już dużo lepiej, więc postanowiliśmy, że może zostać chwilę sam.
Michał, jak obstawiasz? Wszystko będzie dobrze, nie?
Nic mu nie jest.
No, taki mamaniek pech normalnie.
Chyba go coś urządliło po prostu, bo nie widać kłosa ani nic.
No, to nie jest tak, że idziemy. U Gruzina w okolicach Grunwaldu bardzo fajne. Ja jadłam imeruli, a Michał haczapuri adżarskie. Ale ja nie podołałam swojej porcji, pół wraca do domu. Także od nas polecajka. Serniczki Oreo siedzą już w Thermomixie na 20 minut, później będziemy dodawać trzecią warstwę. A witajcie w moim nowym kąciku do nauki hiszpańskiego. Co ten podręcznik zaświadcza, ponieważ wróciłam znowu do hiszpańskiego po przerwie. I no w ogóle tutaj do chillowania. Mam odpowiednie nawodnienie. Pamiętajcie, żeby w te letnie dni dbać o odpowiednią ilość wody. Ja sobie to urozmaicam, żeby łatwiej mi mentalnie <laughs> było pić tyle wody, więc dodaję sobie mrożone malinki i cytryna. Chciałam Wam w ogóle opowiedzieć o nowej rzeczy, którą zaczęłam robić, mianowicie zaczęłam biegać. Nie myślałam nigdy, że będę to robić, ponieważ miałam taki uraz z lat szkolnych, kiedy tylko raz na rok kazali nam przebiec takie kółko na czas. Nie było do tego żadnego przygotowania, zawsze myślałam, że muszę biec ile sił w nogach. Michał już trochę biegał, więc wprowadził mnie w ten świat. Pomogło też to, że dostałam od Michała na 33 urodziny zegarek od Garmina Venu 3, chyba 3S. I on fajnie mierzy te wszystkie parametry. I tutaj jest taka ładna okolica, biegamy sobie powala, pilnujemy tego, żeby właśnie w tej odpowiedniej strefie biegać. I na razie takie małe dystanse, po 2-3 km, byle regularnie, żeby zwiększać swoją wytrzymałość. I na razie bardzo fajnie się biega, dużo osób to robi i fajna tutaj atmosfera do biegania jest w okolicy. A ja się tak zastanawiałam, czy będę go używać, czy będzie w ogóle przydatny. Okazuje się, że w sumie tak, bo monitoruję dużo fajnych rzeczy, nie tylko bieganie, ale też siłownię, Ma tryb medytacji. Nie testowałam go jeszcze do jazdy konnej, bo nie ma takiego specjalnego trybu, to sobie chyba będę musiała sama ustalić. Pokażę może Wam jeszcze na tarasie co, jak wygląda na zewnątrz, bo to zawsze fajnie sobie zerknąć. Jak jest jeszcze tak zielono, środek lata, <laughs> niedługo będzie już jesień i będziemy wypatrywać gęgaw. Też fajna pora roku. Będzie więcej czasu na czytanie książek. Chcę nagrać Wam filmik, jakie książki warto przeczytać jesienią. Także szykujcie się. Posłuchajcie przez 5 sekund szumu tych drzew, póki jeszcze są niewycięte. Póki tutaj deweloper się nie dobrał do tej działki. Piękne odgłosy natury. A tutaj co, nawet gąsiorka na drzewie nie widać. Chmurki. Cisza, spokój we Wrocławiu. Wszyscy na wakacjach. Tak wygląda gotowy deserek. Na szczycie po prostu ubita śmietana bez cukru. Michał już swój pałaszuje. Ja też się za niego biorę, chociaż jeszcze nie jest dobrze schłodzony, ale już nie mogę się doczekać, aż go zjem. Tutaj dla wszystkich wielbicieli Mańka dowód na to, że Maniuś żyje i ma się dobrze. I ma wszystkie nóżki. I jego zabawka świstak też ma się dobrze. Śpi, śpi.